Witam Was bardzo serdecznie. Nie mogłem się oprzeć pokusie, żeby mimo braku dobrego sprzętu nagrać dla Was jakiś film, a to dlatego, że krótko przed majówką dotarły do mnie modele z Polski dzięki moim przyjaciołom. Stąd też postanowiłem przynajmniej kilkoma modelami z Wami się podzielić. Takimi krótkimi, zwięzłymi prezentacjami, ale myślę, że modele naprawdę bardzo zasługują na prezentację. Tak jak widzicie, to już pierwsza seria modeli to jest pewnego rodzaju hit dla mnie, dlatego że to są jedne z pierwszych modeli, no może nie dokładnie pierwszych, ale jedne z takich bardziej wykwintnych modeli, które nie są modelami właśnie produkowanymi masowo przez firmy modelarskie, tylko są to przeróbki albo też można by powiedzieć prawdziwe rękodzieło dobrych modelarzy kolejowych. To nie będzie pierwszy model, nie będą pierwsze modele tego właśnie modelarza, bo już mam jedną lokomotywę od tego modelarza i najprawdopodobniej jedną lokomotywę, która weszła w moje posiadanie z innych źródeł, ale również autorem jest tenże modelarz. Na pewno słyszeliście o nim. Mario ZNTTK. Mario dla mnie zrobił właśnie tego Gagarina M62 w malowaniu Orlena. To było na moje zamówienie, że tak powiem. Natomiast tutaj już takie celowo zamówione modele i muszę się przyznać, że będzie jeszcze jeden hit, ale to na niego trzeba troszeczkę poczekać, bo wykonanie tego modelu będzie troszeczkę dłużej trwało. No więc cóż, przejdźmy do konkretów, bo tak czas leci, a jeszcze niczego konkretnego nie powiedziałem. Mario wykonał dla mnie zestaw na bazie zestawu Stonka i dwa Bohuny. To ten ostatni taki zestaw z zieloną stonką i tradycyjnymi tymi wagonami, bohunami. Wykonał dla mnie zestaw PolRegio. Miałem pokusę domówić jeszcze do tego zestawu jedną albo dwie bonanzy, ale na razie się powstrzymałem. Jak będzie Mario robił jakąś serię bonanz, to być może się skuszę wtedy i sobie domówię takie dwie bonanzy. Pierwszy model, one były w takim pudełku od zestawu startowego, ja wyciągłem, umieściłem sobie tutaj w pudełkach zastępczych, pudełkach Auhagena. Pierwszy model to oczywiście model Stonki.
który jest zmodernizowany w pewnym sensie, tak zrobiony jak mniej więcej PolRegio jeździł. Bardzo się cieszę. Oczywiście jest to oddział pomorski z siedzibą w Gdyni. Więc cóż, wyciągnę dla Was ten model i zaraz Wam pokażę, jak ten model wygląda. Tutaj Mario zrobił fajną rzecz, bo włożył ten papier taki jakby śniadaniowy, on jest dość do tego dobry. Ja tutaj pozbędę się tego papieru na chwilę, dlatego że będzie mi łatwiej też w jakiś sposób operować tym modelem. Naprawdę bardzo ładna, bardzo śliczna stonka. Zobaczcie, tutaj już pierwszy podstawowy detal, który jest dorobiony tutaj. Nawet nie potrafię powiedzieć do końca, co to jest, ale pewnie wielu z Was się domyśla, co to takiego tutaj, jakaś skrzynka została tutaj dołożona. Piękne malowanie, zobaczcie. Całkiem sympatycznie to wygląda. Czoło lokomotywy. Mamy oczywiście zmienione również lampy. To nie są te lampy, które były w oryginale. Tutaj macie numer EVN. Natomiast sama stonka, to możecie sobie przeczytać SU 42 534. A więc nie jest to już SM, ale SU 42 534. Jest troszeczkę ta stonka inna. Zobaczcie, można w niej dojrzeć pewne zmiany techniczne w stosunku do pozostałych lokomotyw tego typu. Naprawdę bajkowo zrobiona. Bardzo dziękuję Mario za to, że jestem w posiadaniu tego zestawu, a zwłaszcza tej lokomotywy. Zostawię tą lokomotywę tutaj i zajmę się wagonami. Mam dwa wagony Bohuny z różnymi numerami inwentarzowymi. Tutaj też zabezpieczone folią, ze względu na to, że były w opakowaniach styropianowych. Łatwiej jest takie modele przechowywać właśnie za pomocą takiej folii, czy to śniadaniowej, czy takiej właśnie większej. Wtedy ta farba się nie obciera o styropian i rzeczywiście na pewno lepiej to działa i wygląda. No więc zajrzyjmy do tego wagonu. Wagon również w tym fajnym, pięknym malowaniu PolRegio. Zobaczcie, to jest przepiękny, przepiękny wagon. Zobaczcie, Mario bardzo dba o szczegóły. Naprawdę bardzo fajnie to wykonuje. Pewnie zawsze każdy mógłby znaleźć jakieś niedociągnięcia, drobiazgi, jak tutaj na przykład jest jakieś obtarcie farby. Mój Boże, moi drodzy, to są rzeczy robione ręcznie. Być może Mario ma duże doświadczenie, ale mimo wszystko No, nie ma rzeczy idealnych, tak? Ale piękne malowanie, zobaczcie. Prezentuje się ten komplet wspaniale. Drugi wagon jest identyczny, więc tutaj nie muszę w jakiś sposób tam szczególnie go prezentować. To też jest oczywiście przydział do Gdyni, Pomorze, tak? A więc no, bardzo fajny, fajny zestaw. Cieszę się, że coś takiego w ogóle do mnie dotarło. Cieszę się, że mam tą lokomotywę z tak wieloma ciekawymi właśnie detalami, bo ta lokomotywa zrobiła na mnie największe wrażenie. Nie zdawałem sobie sprawy, zobaczcie, tutaj jeszcze jest też coś dołożone. Przede wszystkim jest przepięknie wykonany i tutaj nie wspomniałem o tym, zobaczcie, jak pięknie jest wykonany wiatrak trójwymiarowy. Coś po prostu wspaniałego. Naprawdę, Mario, jestem bardzo zadowolony. Co prawda już miałem problem z odczytaniem rewizji, ale to myślę, że jakoś tam jest do zrobienia. Natomiast zobaczcie, przepięknie to wszystko jest zrobione. Naprawdę na wysokim poziomie, jak to niektórzy mówią, na wysoki połysk. Także ta krótka prezentacja, też ze względu na to, że nie mam za bardzo możliwości nagrywania porządnych filmów, bo padł mi aparat, padła mi kamera, więc nagrywam komórką, która też troszeczkę już ma lat, ale myślę, że prezentacja ciekawa. Wraz z tymi modelami od Mario przybyły jeszcze dwa inne, ale o tym już będę opowiadał w innym odcinku, bo to są ciekawe modele i mam nadzieję, że do tych modeli uda mi się znaleźć komplet. Jaki komplet, to też wspomnę w oddzielnym odcinku. No więc cóż, wypadałoby zrobić kilka ciekawych, ładnych zdjęć tych modeli, bo na to zasługują. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!